Cześć widzowie. Dzisiaj sobie otworzymy taki blister Destined Rivals z zebstriką. No i co? Lecimy. Ojej. No, nie, nie lubię takich opakowań. Zawsze tak to... O. No, o, dobra. Mamy trzy boosterki. I tutaj kartę promo zebstrika taką, bardzo ładna. I kodzik dla was. No dobra. To zaczniemy sobie od tego z Ho-Ohem. Lecimy. U. Pakowanie trochę się zmieniło w tych nowszych? Nie wiem. Dobra. Mamy. U, jakoś popuściło. Kodzik. Mamy energię mroczną. Cetoddla, ładny, ładny. Purrloina, Mareepa, Slugmę, Fortressa, Floatcella, Arinę, Blipbuga, Drowziego i Wobbuffeta, Holo. No dobra, to może Giovanni coś lepszego nam zaoferuje. A nie, to już normalnie. Tamten jakiś taki był dziwny. Kołdzik. Co my tu mamy? Energia tym razem elektryczna. Snover, ładny. Hippopotas, Ekans, Combusken, T M Machine, Hippowdon, Morgrem, Tyranitar, Porygon dwa i Magcargo. U, no to teraz Last Pack Magic czy Last Pack Tragic? No, nie powiem, że przydałoby się, żeby coś dropnęło. To nawet bardzo. Przykro będzie, <laughs> jak trzy boostery zero dropów. Nie powiem, że nie. Ale może tutaj Cynthia coś naprawi. Kodzik. No i teraz chwila prawdy. Energia znowu elektryczna. Gabite, Quilava, Nidorina, Baltoy, Hypno, Arbok, Spikemuth Gym, Blipbug, Clamperl i... Uuu, mamy trenera, Arinę. No dobra, to chociaż coś. Także no, tym pozytywnym akcentem kończę ten odcinek. Do widzenia Państwu.